Dzień dobry. Dziś kolejny odcinek naszej audycji.
Dzień dobry.
I dzisiaj zamieścimy takie urywki w takich kawałkach nagrań z naszego spaceru do lasu, który znajduje się no, w Wiedniu, można powiedzieć, ale to jest...
No, już w centrum nie, ale obrzeże.
Tak, zresztą tam jest to o tym wspomniane. Chcieliśmy tylko teraz zapowiedzieć, że tam będą właśnie zapowiedź będzie filmiku o jasnocie purpurowej i też będzie zapowiedź filmiku o rozmowie Januszka z drzewem, z jego drzewem.
Mhm.
Ten filmik nagraliśmy później z wizją, więc zamieścimy go w następnych odcinkach. A na razie może coś Wam się spodoba z tych naszych nagrań. Jakoś tak nam słabo szło to nagrywanie, prawda? W lesie.
No nie, to ale fragmentami to można połączyć.
Tak.
I to po prostu da jakiś obraz, powiedzmy, tego dnia i wędrówki, tych doznań.
Tak. Także jest tam kilka powitań i kilka pożegnań, ale prosimy, nie zrażajcie się <laughs> tym.
To tylko jest powitanie na pożegnanie z momentem chwili.
<laughs> Tak, w danym momencie. Także takie troszkę pomieszanie z poplątaniem. Zachęcamy do posłuchania. Może Ci się coś spodoba, może Cię zainspiruje właśnie ten filmik do zbierania ziółek teraz właśnie na wiosnę. I więcej już na ten temat teraz nie będziemy mówić. Zapraszamy.
Tak. Mhm. Do obejrzenia, czyli do posłuchania i obejrzenia, można w tym przypadku tak powiedzieć.
Tak. Tak, żegnać się nie będziemy, ponieważ tam jest już kilka pożegnań na tych nagraniach, więc tym razem wprowadzamy.
Wprowadzenie było tylko. Tak.
Dziś jest sobota, końcówka, no już druga połowa kwietnia.
Mhm.
Mamy piękną pogodę. Jeden z niewielu takich ciepłych dni tej wiosny, tak.
Ostatnio. Tak.
Bo to są pierwsze już dni takie cieplejsze. Naprawdę można już na krótki rękawek, ale na słońcu. Jesteśmy teraz w lesie, który jest w mieście Wiedeń, można powiedzieć. Nawet nie na peryferiach, ale
W centrum też nie. To jest tak już trochę za Praterem w kierunku w zasadzie już tych...
tak,
Potem jest tam Naturschutzgebiet, czyli takie miejsca, gdzie są chronione po prostu, nie?
tak. W każdym razie tu w pobliżu Prateru, za Praterem znajduje się właśnie stary las, gdzie
Za Praterem.
Jeżdżą konno.
Pewien konno jeżdżą, ale też...
I tam dalej jest Lusthaus, to był tak zwany Lusthaus, bo to znaczyłoby po polsku miejsce rozkoszy, w którym cesarz miał swoje dziewczynki.
A, tak, dom uciechy.
Uciechy cesarza, tak, austriackiego, tak.
Dziewczynki, no, kobiety do zabawy, tak, no wiemy, o co chodzi. Także no można powiedzieć, że to coś w rodzaju warszawskich łazienek na przykład. Tylko że to jest tutaj, ten las jest taki bardziej dziki, fajny. Właśnie tutaj rośnie ten czosnek niedźwiedzi. Teraz jest czas na ten czosnek. Zaczął już wypuszczać pączki, także listki.
Przekwita.
Tak, zaczyna jeszcze w środku lasu jeszcze się nie rozwinęły te kwiatuszki, ale już są pączki. Listki są wtedy w smaku takie mniej aromatyczne, ale też fajnie smakuje czosnkiem.
Mhm.
Czuć ten aromat czosnku. Także nie są tak silne, mocny aromat jak przed kwitnięciem, wiadomo, tak jak z mleczem popularnym, czyli inaczej, jak to tam się nazywa, mlecz inaczej, to znaczy nie, jest mlecz i jest, no wiecie co zapomniałam, napiszemy. No teraz jakaś skleroza. Dobra, nie ma sklerozy. <laughs> Okej. Chodzi o mniszek lekarski. Też jego liście, sałatka, taka surówka z mniszka lekarskiego jest pyszna.
Z młodego najlepiej.
Tak, właśnie z młodego, bo jest bardziej, te liście są bardziej takie treściwe.
Jemne, soczyste i tak dalej. I więcej minerałów, bo się budzi wszystko do życia.
Tak, więcej minerałów. Tak,
Podobnie jest z tym belioś, czyli tym czosnkiem niedźwiedzim. Młode listki, jak się zbierze, to one są, można powiedzieć, troszkę inne niż ten czosnek, który już jest na przykład po 2 tygodniach, kiedy zaczyna przekwitać.
tak. A natchnęła nas nasza przyjaciółka do nagrania właśnie tej akurat audycji tutaj w lesie, ponieważ wysłała bardzo fajny filmik, gdzie podzieliła się z nami tym, że zebrała w swoim ogrodzie jasnotę purpurową, tak?
Tak, jasnotę purpurową.
Ogrodzie. Jasnota purpurowa to jest taka roślinka, pierwsze słyszę, powiem szczerze, ale piękna jest, zresztą widać na filmiku. Bardzo mi się podoba jej nazwa.
No tak, i purpurowa, tak?
Jasnota i purpurowa. I jasnota i purpurowa.
No,
No ciekawe, dowiemy się, skąd ta nazwa i dlaczego tak akurat ta roślinka została nazwana.
tak. W pewnych obszarach się ona, w żyznych glebach, jak to na filmiku jest wspomniane, rozrasta się bardzo szybko i rzeczywiście jest w ziołolecznictwie znana i stosowana w wielu schorzeniach. Przy okazji na ten temat będziemy mówili.
Tak, a jeszcze chcieliśmy właśnie Wszystkich pozdrowić, wszystkich słuchaczy. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i zachęcamy do zbierania ziół teraz właśnie na wiosnę.
Na wiosnę, kiedy się budzi wszystko, chociaż niektóre zioła na jesień też się zbiera i korzenie w okresie, kiedy są już rozwinięte.
Tak. I to nie musi być tak, że ojej, strasznie trzeba się wybierać gdzieś daleko. No tak jak tutaj, znajdźcie w pobliżu, nawet jak w mieście mieszkasz, znajdź może w pobliżu las.
Ale od auta, żeby nie były wyziewów aut i negatywne jakieś wpływy abkazów, czyli tak, żeby zioła były takie, które rosną gdzieś z boku od zanieczyszczeń.
Tak, z daleko. Tak, no wiadomo, no nie ze środka miasta. Mhm. Tak, także no można chociaż <clears throat> zacząć. Najgorzej jest zacząć zbierać. Ja nigdy nie zbierałam ziół, powiem szczerze, ale właśnie Janusz jakby zaraził mnie pozytywnie, <laughs> mówiąc w cudzysłowie, właśnie zbieraniem czosnku niedźwiedziego, Bärlauch inaczej po niemiecku i tak, i właśnie fajnie, fajnie się to robi.
Tak, niedźwiedzi czosnek. Fajnie. A ja znowuż pierwsze zioła zacząłem jako ciekawostka zbierać, mając 16 lat. Dziewannę to było pierwsze zioło, które zbierałem i byłem zafascynowany. No i radziłem do mycia głowy i inne. <laughs> I to funkcjonowało i przez to też się zainteresowałem, jakie dziękczynne działanie może mieć właśnie takie ziółko jak dziewanna wysoka.
No
Ale ona jest zdrowa. To jest taki gatunek, to jest gatunek drzew, że oni później wypuszczają, więc to nie znaczy, że one są uschnięte.
to które to drzewko?
To chciałem obciąć tą gałąź, żeby przyjść z piłką taką, bo ona go zraniła, ale to już teraz jest za późno.
Aha.
I po takich ranach drzewa to właśnie tam wchodzą robaki z reguły i drzewo potem pada, nie?
Aha. Mhm.
To jest właśnie to.
Czyli to jest twoje drzewko, które ty zawsze tu odwiedzasz, tak?
Powiedzmy, ja tam kiedyś przychodziłem tam, no raz przechodzę tylko, a raz przestaję, nie? No.
Jak jesteś w tym lesie, to odwiedzasz to drzewko, tak?
Tak, ono... Tak, z reguły. Jak jestem w tym lesie, to odwiedzam te drzewka. No te drzewa tu nie chcę niszczyć tego dywanu. Ale inaczej nie da rady. No i tu na przykład to wszystko, no, poodcinałem i wszystkie mają porośnięte.
A no tak, takie odnogi.
A ja tego nie mam porośnięte, bo to wszystko zwaliłem. O, wszystko poodcinałem.
A, czyli obcinasz bluszcz, który to drzewo obrasta.
Tak, no bo to jest tu bluszcz, to jest w sumie jest pasożyt, tak. I tu jest zranione.
Ale ono jest już suche, Januszek.
Widzisz? Ono nie jest suche.
Nie? A, tylko tak jak mówiłeś, że ono później...
Nie. Ono nie jest, zobacz, ono ma pąki, ono nic nie jest suche, ono z opóźnieniem.
Aha.
Ale zobacz, jak chcesz, to zrób zbliżenie. Tu w tym miejscu zranienia tego drzewa to trzeba było obciąć i tu zasmarować.
Mhm.
Tu mrówki wchodzą.
Mhm.
Niszczą je. Mrówki wchodzą.
To nagramy filmik, poczekaj.
Tak.
Ale pachnie ten czosnek.
Ptaki są.
O, że mamy piękne miejsce. Piękne miejsce, gdzie możemy się napawać w tym miejscu zielonym. Cały dywan zielony czosnku. U góry drzewka wypuściły już pełne listki zielone, pięknie niebieskie niebo. No i napawamy się tym widokiem, jak i śpiewem ptaków. I tym miłym akcentem kończymy. Myślimy, że w jakiś sposób mogliśmy coś uczynić, żeby również dla wszystkich było to takim odstresowaniem od dzisiejszej codzienności. Pa, pa, do widzenia.
Pa, pa, do usłyszenia.
No ja.